Hare Krishna, Dandavat Pranam, Jai Shri Prabhupada. Dzisiaj będziemy studiować częściowo i omawiać książkę pod tytułem Źródłem życia jest życie. Możemy zrozumieć, że sam tytuł nawiązuje do treści przekazywanych nam wszystkim zarówno w podręcznikach szkolnych, jak i innych dziełach tak zwanych naukowych, mówiących o tym, że źródłem życia nie jest życie. Źródłem życia jest materia, która w procesie ewolucji doprowadziła do tego, że pojawiło się coś, co nazywamy dziś życiem. Przypadkowo. To wszystko stało się przez przypadek, bo jak głosi legenda naukowców, na początku nie było nic. Potem coś wybuchło. Kurka, tylko jak? Bo nie było nic, ale wybuchło. No dobra, to mniejsza o to, to tam jeszcze tam się o tym zastanowimy nad tym i jakoś tam dogadamy w przyszłości, a póki co na początku nie było nic i wybuchło i był wielki ten wybuch, był naprawdę wielki. No i na przestrzeni lat, całkiem sporej ilości lat, z martwej materii, która gdzieś tam wybuchła w tej wielkiej nicości, no, pojawiło się to życie. Dzisiaj w nauce mówi się o tym, że jest to tak zwana ewolucja chemiczna. Czyli zanim ta jakaś malutka ameba zaczęła się po głowie drapać i ewoluować w stronę, no gdzieś tam później już małpy, a w końcu i człowieka, no to gdzieś jeszcze musiał nastąpić ten przeskok z martwoty, czyli z jakiejś tam po prostu chemicznej substancji, ku życiu. Czyli ewolucja chemiczna, pierwotna ewolucja. No, wiadomo, no jest z tym problem. Nawet naukowcy zgadzają się, ci, którzy są zwolennikami ewolucji, że no jest tu problem trochę z tym faktem, z tą ewolucją. Popatrzmy, co Śrila Prabhupada mówi na ten temat. Już w roku, widzimy, 73, kiedy jeszcze wszyscy bardzo mocno wierzyli w teorię ewolucji, Śrila Prabhupada ma inne na ten temat zdanie i co innego do powiedzenia. Tytuł Darwinizm wymiera, Śrila Prabhupada mówi.
Ten materialny świat jest mieszaniną trzech cech. Sattva, rajas i tamas. Dobroci, pasji, ignorancji. No właśnie. Tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, pisma wedyjskie właśnie o tym mówią, że są trzy siły czy cechy, które w tym świecie dominują nasze czynności. I nazywane one są właśnie sattva to jest dobroć, rajas to jest pasja, ignorancja to jest tamas, ciemność, ignorancja. I one działają wszędzie, one wpływają na nasze działanie, one bardzo mocno dominują nasze życie. My jesteśmy cały czas jakby w nich funkcjonujemy, wiedząc czy nie wiedząc o tym, to jest coś, co nami kieruje. Te trzy cechy są obecne w różnych proporcjach we wszystkich gatunkach życia. Na przykład niektóre drzewa wydają smaczne owoce, podczas gdy inne służą po prostu jako opał. Przyczyną tego jest obcowanie z określonymi cechami natury. Te trzy cechy obecne są również wśród zwierząt. Cechą krowy jest dobroć, lwa pasja, małpy ignorancja. Darwin twierdzi, że jego ojcem jest małpa. No to nie mądre teoretyzowanie. No, z tego można by też tutaj wysnuć wniosek, że sam Darwin był pod wpływem najprawdopodobniej cechy ignorancji, tamasu. Skoro takich wniosków się dopuścił, no to raczej ignorancja tutaj miała coś do powiedzenia. Doktor Singh. Darwin powiedział, że niektóre gatunki wymierają podczas walki o byt. Przetrwają te, które są w stanie przetrwać, lecz inne wymrą. Mówi zatem, że wymieranie i przetrwanie zachodzą jednocześnie. Śrila Prabhupada nic nie wymiera. Małpa nie wymarła. Małpa, bezpośredni przodek Darwina, żyje nadal. No właśnie, skoro to jest ewolucja i gdzieś tam się to zaczęło i w pewnym momencie wyewoluowało poprzez małpę do człowieka, to wydaje się, że w ramach ewolucji ten tutaj element łańcucha jest już zbyteczny, więc powinien się gdzieś tam wykruszyć, a jednak istnieje dalej i co więcej, nie widzimy, to Prabhupada też często o tym mówi, nie widzimy, żeby małpa rodziła coś na podobieństwo człowieka, czy przynajmniej czegoś, co będzie szło w tym kierunku. Tylko cały czas, nie? Małpy, małpy, małpy. Ludzie, ludzie, ludzie. Ludzie rodzą ludzi, małpy robią małpy. I jakoś się to nie zmienia. Nie widzimy tego, żeby gdzieś tam zachodziły takie zmiany. A powinny. No skoro jest ewolucja, to ona powinna cały czas trwać i się pojawiać. Powinniśmy być obserwatorami tego zjawiska.
Karandara mówi, Darwin powiedział, że musi istnieć dobór naturalny, lecz dobór znaczy, że jest możliwość wyboru, kto zatem wybiera. Prabhupada mówi, to musi być osoba. Kto zezwala na to, aby ktoś przeżył, a ktoś inny został zabity? Aby wydać takie polecenie, musi istnieć pewien autorytet mający wyższą władzę. To nasze pierwsze założenie. I Bhagavad Gita wyjaśnia, kto jest tym autorytetem. Kryszna mówi, Mayadhyakshana Prakritihi, natura działa pod moim nadzorem. Bhagavad Gita 9.10. Tam możecie znaleźć więcej na ten temat. Dr Singh. Darwin mówi także, że różne gatunki nie powstały jednocześnie, lecz rozwinęły się stopniowo. Jak zatem wyjaśnia początek procesu ewolucji? Współcześni darwiniści mówią, że pierwszy żywy organizm powstał na drodze reakcji chemicznych. To jest właśnie to. Gdzieś tam nastąpiła ta tak zwana ewolucja chemiczna. To są lata 70. Oni mówią cały czas to samo do dzisiaj. Oczywiście dzisiaj jest już trochę bardziej ten temat poszerzony, zgłębiony i co więcej, coraz więcej wątpliwości jest na ten temat wśród samych naukowców, nawet wśród tych, którzy są dalej zwolennikami tej teorii Darwina, to jednak <laughs> no, przyznają, że są tam pewne komplikacje. Jest trudno tak w 100% stwierdzić, że no właśnie, bo jak to nastąpiło? To jest to pytanie. I oni zdają sobie sprawę z tego, że no dobra, trzeba trochę poblefować, ale trzeba też się jednak nad tym zastanowić, więc zadają sobie to pytanie, blefując cały świat, oszukując, ale gdzieś tam się zadają sobie to pytanie, no jaka siła sprawcza popchnęła tą martwą chemię do tego przeskoku w życie? Jeden naukowiec, nie pamiętam jego imienia, ale on wyjaśnia, bo on zastanawiając się nad tym wszystkim doszedł do tego, że jednak no nie ma możliwości, żeby ta chemia sama się tak uruchomiła w stronę życia. Że martwa materia, mówiąc o tym, ów naukowiec powiedział, że w nauce poszukujemy zawsze najbardziej logicznego, najbardziej zbliżonego do możliwego scenariusza prawdziwego wyjaśnienia. Czyli wyjaśnienie musi być logiczne, musi zbliżać się do czegoś, co jesteśmy w stanie nazwać prawdą. Musi to mieć sens. I musi zbliżać się do prawdy. I wówczas taka konkluzja jest, powiedzmy, konkluzją naukową. Więc ten naukowiec szczerze powiedział, że Rozważając temat chemicznej ewolucji, trudno jest wyobrazić sobie, że sama chemia, sama z siebie może zaczerpnąć tak potężną energię, która może jakby uruchomić tą martwotę i nadać jej życie. No, powiedzmy sobie szczerze, brawa dla naszego naukowca. No bo rzeczywiście to ma sens. Wiadomo, że dziecko w piaskownicy też to rozumie, no ale teraz nawet naukowcy zaczynają to rozumieć. I to jest niesamowite, że w końcu i naukowcy zaczynają rozumieć to, co dziecko można by w piaskownicy wytłumaczyć i ono też by to zrozumiało. No, teraz naukowcy już też to rozumieją. To jest niesamowite. To się nam podoba. Ale rzeczywiście jest to spójne z tym, czego uczą nas Wedy, czego uczy Śrila Prabhupada. Że sama z siebie materia, no jak może wytworzyć taką siłę? Skąd ten motor życia się w niej wziął, w tej martwej, skoro wszystko było martwe, skąd to życie? Naukowiec powiedział, musi być jakaś energia, która jest nadrzędna wobec tej materii i ma siłę sprawczą i moc wystarczającą do tego, żeby rzeczywiście to zaistniało, żeby to zaiskrzyło, to życie. To ma sens, to jest po prostu logiczne, to ma sens i rzeczywiście to przybliża naukę z powrotem, przynajmniej niektórych jej przedstawicieli, do koncepcji, że może to nie było tak, że na początku nie było nic i to wybuchło. Tylko na początku było coś, a nawet ktoś. Ktoś, kto ma olbrzymią inteligencję i to wszystko całkiem nieźle zaplanował. I ktoś, kto ma moc sprawczą i siłę mogącą uruchomić. Ja już teraz pomijam kwestię, czy to rzeczywiście był wielki wybuch, czy nie, bo to jest zupełnie jakby temat już wtórny, ale rozważamy teraz właśnie samą kwestię życia. Skąd to życie i jak ono się, skąd ono się wzięło, nie? W tym świecie materialnym. Skoro nawet zakładając, że gdzieś tam wcześniej była martwa materia tylko <laughs> i coś się poruszyło. No. Co mówi tutaj się Prabhupada na to? Na ten argument, że współcześni darwiniści mówią, że pierwszy organizm żywy powstał na drodze reakcji chemicznej. Śrila Prabhupada mówi, a ja im mówię, jeśli życie powstało z substancji chemicznych i jeśli wasza nauka jest tak zaawansowana, to dlaczego nie potraficie stworzyć życia na drodze biochemicznej w swoich laboratoriach. No właśnie, proste pytanie, tak? Pytanie, zwykłe pytanie, dlaczego nie potraficie stworzyć, skoro chemia sama się ożywia, to tym bardziej wy możecie ją ożywić. Ale nie jest to możliwe. W laboratorium, nawet kiedy stwarza się, w cudzysłowie mówiąc, życie, używa się do tego żywych komórek. Nie ma jeszcze takiego eksperymentu, który z martwej materii stworzyłby życie. W przyszłości, no właśnie, to jest to, nie? Karandara mówi. Mówią, że stworzą życie w przyszłości. Przyszłość. To jest takie fajne. I Prabhupada na to odpowiada od razu. W jakiej przyszłości? Kiedy zadajemy to zasadnicze pytanie, to odpowiadają, zrobimy to w przyszłości. Dlaczego w przyszłości? To jest zupełny nonsens. Nie ufaj przyszłości, jakkolwiek piękną by była. Jeśli są tak zaawansowani, to teraz powinni zademonstrować, jak można stworzyć życie z substancji chemicznych. W przeciwnym razie, jakie znaczenie ma ich postęp? Mówią bzdury. Prabhupada nie bał się w bardzo taki bezpośredni sposób nazywać współczesną naukę bzdura. Prabhupada się nie bał słów prawdy. Ale jak mówi się, że prawda jest tylko jedna, więc skoro nie jest nią nauka, no to nauka logicznie jest bzdurą, skoro nie jest prawdą. Mówią, że są na samym progu stworzenia życia. No właśnie, zawsze gdzieś tam na tym progu, już tu za rogiem będzie, nie? To tylko inny sposób powiedzenia tej samej rzeczy, mówi Prabhupada. W przyszłości naukowcy muszą przyznać, że nadal nie znają źródła życia. No właśnie, to jest ciekawe, że zaczynają się budzić co niektórzy z tych naukowców i rzeczywiście dochodzą do tego, że nie znamy. Ale zaczynają skłaniać się ku tej myśli, że no właśnie, musi być jakaś wyższa inteligencja, wyższa siła, wyższa osoba. Ostatecznie niektórzy z nich nie boją się nawet powiedzieć, że jest to po prostu Bóg. Ich twierdzenie, mówi Prabhupada, iż wkrótce dowiodą, że życie powstało na drodze reakcji chemicznych, jest niczym płacenie komuś postdatowanym czekiem. Nie? Przypuśćmy, że dam ci taki czek na 10 tysięcy dolarów, podczas gdy w rzeczywistości nie mam żadnych pieniędzy. Jaka jest wartość takiego czeku? Naukowcy twierdzą, że ich nauka jest wspaniała, lecz kiedy domagamy się praktycznego przykładu, mówią, że dostarczą go w przyszłości. Przypuśćmy, że powiem ci, iż posiadam miliony dolarów, lecz kiedy prosisz mnie o pieniądze, odpowiadam, zaraz dam ci postdatowany czek na dużą sumę, dobrze?
Jeśli jesteś inteligentny, odpowiesz, daj mi chociaż $5 gotówką, abym mógł zobaczyć coś konkretnego. Naukowcy nie są w stanie stworzyć w swych laboratoriach nawet pojedynczego źdźbła trawy, ale twierdzą, że życie powstało z substancji chemicznych. Co to za nonsens? Czy nikt tego nie kwestionuje? No, teraz trochę się zaczęło dziać w tych laboratoriach, zaczynają stwarzać. Na przykład słyszeliśmy o tym, że sztuczne mięso zaczynają stwarzać. Jakieś rośnie nawet trochę. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale tak czy inaczej wykorzystywane są do tego żywe komórki. Także ostatecznie stworzenia jako takiego nie ma. Mówią, że życie powstało w oparciu o prawa chemiczne. Jeśli istnieje prawo, musimy wziąć pod uwagę, że ktoś to prawo stworzył. No właśnie, to jest proste. To jest też bardzo proste, logiczne rozumowanie, tak? Że jest prawo. Okej, opisujemy te prawa. My, naukowcy, opisujemy prawa rządzące tym światem. No fajnie, że je odkrywacie, te prawa, ale wy tylko odkrywacie prawa, które istnieją. Zanim ty przyszedłeś coś odkryć, to prawo już istniało. Skąd się bierze to, że jest prawo? Bo prawo zakłada, że jest pewna powtarzalność, prawda? Tak jak mamy, powiedzmy, prawo czasu. Czas działa w określony sposób. Możemy przewidywać. Są prawa pewne obowiązujące w naturze. Na przykład astronomia jest w stanie przewidzieć ruchy planet. Z doskonałą dokładnością przewidzieć następny wschód, zachód słońca, o której będzie jutro zachód, o której będzie wschód, o której będzie i kiedy, jakie zaćmienie, takie zaćmienie częściowe, całkowite, o tej, o tej porze i tak dalej. Wszystko jest do przewidzenia. Tak przewidywalny system powstał przez przypadek, bez żadnych praw. Istnieje prawo, istnieje doskonałość, bo można powiedzieć, że naprawdę ten świat w swojej, z pewnej perspektywy niedoskonałości jest w nim olbrzymia też ilość doskonałości. Tak dokładna, jakby dokładne funkcjonowanie tego świata, że możesz przewidzieć co do sekundy różne sytuacje, no to jest coś niezwykłego. To jest doskonałość. Więc jeżeli jest takie prawo, no to jest też ktoś, kto to prawo stwarza. To tak jak w tym świecie. Mamy prawo, że na czerwonym świetle się staje. Jest prawo, ja odkrywam. Dziecko odkrywa prawo, że na czerwonym świetle się staje i zaczyna się tego uczyć. No ale ktoś to prawo jeszcze nadał, prawda? Ktoś je stworzył. No właśnie, tak samo w naturze. Jeśli istnieje prawo, musimy wziąć pod uwagę, że ktoś to prawo stworzył, mówi Prabhupada. Pomimo ich całego tak zwanego postępu naukowcy nie potrafią wyprodukować nawet źdźbła trawy w swoich laboratoriach. Co z nich za naukowcy?
Mówią, że ostatecznie źródłem wszystkiego jest materia. Materia ożywiona pochodzi z materii nieożywionej. No właśnie, ta ewolucja chemiczna. To skąd bierze się ożywiona materia teraz? No, czy naukowcy twierdzą, że życie powstało z materii w przeszłości, ale nie dzieje się tak obecnie? Z czego teraz powstaje mrówka? Z ziemi? No właśnie. To jest ta kwestia, że my mówimy, że coś się stało bardzo dawno temu, więc już tego nie widzimy, ale snujemy różne wspaniałe historie na ten temat, jak to się wszystko znikąd wzięło i z materii w życie przerodziło. Z drugiej strony nie jesteśmy w stanie tego pokazać, więc mówimy, że gdzieś tam kiedyś w przyszłości udowodnimy. No i w ten sposób po prostu nauka przez cały czas blefuje. Świadomie lub nie, ale jest bardzo dużo problemów związanych z tą właśnie sytuacją, tej tak zwanej ewolucji. Brakujące ogniwo. Tak naprawdę to jest kilkanaście teorii wyjaśniających, w jaki sposób życie powstało z materii i jak ożywiona materia powstała z nieożywionej. Śrila Prabhupada, przydzielając doktorowi Singhowi rolę materialistycznego naukowca, mówi do niego: dobrze, panie naukowcu, dlaczego więc życie nie powstaje z materii teraz? Ty draniu, dlaczego teraz życie nie powstaje z materii? Właśnie, mówimy o czymś, ale teraz nie możemy tego pokazać. W rzeczywistości, mówi dalej Prabhupada, tacy naukowcy są draniami, wysuwają dziecinne twierdzenia, że życie powstało z materii, chociaż wcale nie potrafią tego udowodnić. Nasz ruch świadomości Kryszny powinien zdemaskować wszystkich tych drani. Oni tylko blefują. Widzicie? Blefują. Tylko to robią. Dlaczego nie stworzą życia teraz? Od razu. Mówią, że w przeszłości życie powstało z materii i mówią, że stanie się to znowu w przyszłości. A teraz co? Mówią nawet, że stworzą życie z materii. Co to za teoria? Już stwierdzili, że życie powstało z materii. Powstało. To odnosi się do przyszłości. Dlaczego więc teraz mówią o przyszłości? Czy to nie jest sprzeczne? Spodziewają się, że przeszłość wydarzy się w przyszłości. To dziecinada. No właśnie, to jest taka, to Śrila Prabhupada obnaża tę grę słów, która tak naprawdę omamia ludzi tylko i trzyma ich w stanie niewiedzy i wiary w coś, co nie nastąpi. Karandara mówi, mówią, że życie powstało z materii w przeszłości i że w przyszłości stworzą życie w ten sam sposób.
Co to za nonsens? Jeśli nie potrafią udowodnić, że życie powstaje z materii obecnie, to skąd wiedzą, że w ten sposób powstało w przeszłości? Doktor Singh przypuszczają. Każdy może przypuszczać, mówi Prabhupada, lecz to nie jest nauka. Każdy może coś przypuszczać. Ty możesz coś przypuszczać, ja mogę coś przypuszczać, ale musi istnieć dowód. My możemy dowieść, że życie powstaje z życia. Na przykład ojciec płodzi dziecko. Ojciec żyje i dziecko żyje. Lecz gdzie jest ich dowód na to, że ojcem może być martwy kamień? Gdzie jest ich dowód? My z łatwością możemy dowieść, że źródłem życia jest życie. Początkowym życiem jest Kryszna. To także możemy udowodnić. Ale jaki jest dowód na to, że dziecko rodzi się z kamienia? Taki, tak naprawdę, to nie mogą dowieść, że materia jest źródłem życia. Odkładają to na przyszłość. No właśnie, to jest to, <laughs> że to jest tak, tak oczywiste, że aż dziecinne. Po prostu życie powstaje z życia. A skoro oni nie mogą dowieść, że powstaje z materii, no to mówią, że to kiedyś dowiodą. Kiedyś tego dowiodą. Kiedyś to było, a kiedyś w przyszłości to znowu będzie. Naukowcy mówią, że mogą teraz podać wzory kwasów, aminokwasów, które są bardzo podobne do jednokomórkowych żywych organizmów. Mówią, że ponieważ te kwasy tak bardzo przypominają żywe istoty, to z pewnością brakuje tylko jednego ogniwa do stworzenia życia. Prabhupada, bzdura, brakujące ogniwo. Rzucę im wyzwanie prosto w twarz. Brakuje im tego wyzwania. Tym brakującym ogniwem jest otwarte wyzwanie. <laughs> Śrila Prabhupada mówi, wyzwanie to jest brakujące ogniwo. Bo tak naprawdę nikt tego wyzwania, dopóki Śrila Prabhupada go nie rzucił, to niewiele osób protestowało. Dzisiaj w dzisiejszym świecie wydaje się, że więcej osób zaczyna kontestować temat teorii darwinowskiej, ludzie religijni, ale też ludzie nauki. Już w samej nauce pojawiają się głosy, które jednak zaczynają skierowywać się w kierunku nieoficjalnie, ale teologicznym. Oni nie robią tego oficjalnie, bo to dyskredytowałoby ich jako naukowców. Nauka bardzo mocno chce osadzoną być jakby w tym, co oni nazywają rzeczywistymi faktami. Nie jakieś brednie, bajki, jakieś wymysły, jakieś religijne historyjki. Bo pomijając już to, że cała naukowa czy pseudonaukowa teoria stworzenia jest całkiem niezłą teoryjką, historyjką i bajeczką. Nawet jakby tak dziecku przedstawić dwie takie historie w skrócie, olbrzymim oczywiście, że na początku nie było nic i to nic wybuchło i z tego potem wybuchu powstało takie wspaniałe życie i cudowny świat, który jest tak bardzo w niezwykły sposób zorganizowany. Ma to sens?
A druga historia, że jest niezwykła, żywa istota, która ma potężną moc, która jest wieczna i która w swojej wieczności, w swojej wielkiej mocy stwarza świat, który jest doskonały, dlatego że on, będąc doskonałym, jest doskonałym architektem i wyposaża ten świat w doskonałe mechanizmy. Czyż to nie ma więcej jakby logicznego nawet sensu? Już pomijając kwestie teologiczne, religijne, wiary czy czegoś tam. Tak logicznie rzecz biorąc. Możecie to ocenić sami. Dla mnie jest to bardziej przemawiające. Z tych dwóch historyjek ta do mnie bardziej przemawia. Jakoś ciężko jest mi wierzyć w tą historię wybuchu w nicości, który, no bo zawsze wybuch kończy się no niczym fajnym, tak? Wybuchy raczej kończą się chaosem, a tutaj mamy wybuch z nicości, w nicości, w niebycie. Czas, gdzie jest czas w ogóle w tym wszystkim? No czasu nie było. Skoro nie ma nic, to nie ma również czasu. No i nagle to wszystko, bum! Nagle w tej nicości, w tym nieczasie pojawia się też czas, pojawia się ruch, pojawia się tak zwana na początku martwa materia, potem ona gdzieś ożywa. O, słabo mi się robi, jak miałbym w taką religię wierzyć naukową. Nie wierzcie naukowcom, porzućcie tę religię. Darwin, panie Darwinie, słabo to wszystko wyszło. Hare Kryszna. Jai Śrila Prabhupada. To tyle na dzisiaj na ten temat. Jai Śrila Prabhupada.